Cześć wszystkim, tutaj Bihana. Witajcie w pierwszym odcinku Let's Play Far Cry trzy. Nigdy nie grałam w tego typu grę. Ym, I dlatego nie będę grała na ani na najłatwiejszym poziomie trudności, ani na najwyższym, tylko zabiorę sobie środkowy. Skoro nigdy nie grałam, <laughs> bądźcie błagoni, wyrozumiani, to ma być dla mnie naprawdę przygoda i wielka radocha z grania. Mam nadzieję, że tak będzie. Jestem ciekawa bardzo tej gry, bo mój mąż się nią zachwycał. Wszyscy się nią zachwycali, bardzo ją chciałam zagrać i stwierdziłam, że na pewno zagram, jeżeli, jeżeli zrobię z niej let's playa. O, zaczyna się.
Uh, to my brother Riley for getting his pilot's license. Where the, Riley! Where the hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card. God, I haven't done Sambuca since I was twenty years old. <laughs> Yeah! I'm the king of the world! Let's go. Did he fucking passed out? Hold the door! Yo, Jason, get in, get in! They're crazy, Jay! I learned from the best! Yeah! Woo!
People think you're crazy, huh? Hmm? Jumping out of airplanes. Flying like birds.
Zaczyna się.
That is crazy. I like this phone. This is a nice fucking phone. So, <clears throat> what do we have here? Grant and Jason. From California, huh? Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive. And that's good because I like expensive things. I'm sorry, what did you say? What did you say? Did you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye.
Jakie tłumaczenie.
Hey! You fuck! Look me in the eye! You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up, or you die. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What, is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here, down here, You hit the ground. <laughs> It's okay. I'm gonna chill. I'm gonna relax because you, Wah, and your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
Vaas! Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects.
I just hope that you two pieces of fox are more entertaining than your friends. Ta-ta. Bye-bye. Get you every fucking time, man.
Okej, co teraz? Jakoś na to, ale to raczej nie nasza pomoc. Okej, on się uwalnia. A to dziad, <laughs> jak on to zrobił? Ale ma tatu na ręce.
You hurt?
O, dzięki.
I don't think so. We have to find the others.
How?
Working on it. Call the guard.
What?
Call the guard. Do it.
Hey, over here!
Okej, jeszcze chwilę podejmę.
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
Czemu koleś ma zasłoniętą buźkę? Ała!
Holy fuck, he's dead.
Poważnie od czegoś takiego?
That is what they teach you in the army.
Od uderzenia w bambus koleś... <laughs> Koleś nie żyje od uderzenia w bambusową klatkę.
Follow me.
Dobra, uciekam.
Jay, you okay?
Idziemy, idziemy szybko, szybko. Dobra, to niezbyt szybko. Dalej, dalej, pospiesz się.
Come on. Keep low.
Bullshit!
Słyszę jakieś prosiaczki.
Who? Why would I lie about this?
Yy, tak.
You'll be And the pirates will get more money for him than any of us.
Już się skradam przecież. Może myślałam, że to jakiś pies, to chyba dzika świnia mała. Dalej, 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 Jason.
Why is it always me? He thinks to do the bad thing. Fucking sucks. I'm wet. Looking.
Crouch down.
This is not the life of a pirate I want.
No to przecież kłócę ciągle, prawda?
Shit.
Gdzie jesteśmy?
Dogs. Hold up. Stop.
What is that talk going off about?
Psy mają. Znaczy też mi się chce szeptać, a nie mówić normalnym głosem.
Full of shit.
Co?
Stay quiet.
Fuck that dog.
Nie mogę. Poważnie, koleś nie widział, że my tędy idziemy? O, Jesus. To do, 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 do.
If you're going to give me that kind of food, expect what's coming.
Bastard.
Włosy mi wpadły do oka. O, jest coś.
Grab our stuff and the map. Pick up that phone, too.
Reporting in. Hey, who's on?
Okej, wszystko jest.
Keep moving.
Idziemy, idziemy, idziemy dalej, Jason. Kura. Tak, to nie kura, mnie kurde ma zdradzi.
Hold up.
What?
Damn, we need to get him out of our way. Throw a rock over there.
Gdzie? Tam mam rzucić kamień? Uważaj tych rozkoszy.
Hi. What the?
Okay, it worked.
Let's move.
Okej.
Okay. I'm coming.
Idziemy, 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 idziemy. Yy, rozumiem, że automatycznie mi pomagam.
Who's that?
O, krab.
Oh, shit.
What the fuck?
Możesz.
Holy shit.
Koleś ma cena.
Oh, God. I can't do this, Grant.
Jay, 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 look at me.
Matko, nie, nie mówcie, że mi się trafiła pliczka do grania.
I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. Okay?
Och. Dasz radę, Jason.
Okay. I'm sorry.
Spokojnie, misiu, idziemy. Może myślałam, że kogoś go pocałuję, tak się na niego spojrzę.
Cry, cry some more.
Nie, tego nie brakuje mi w tej grze. Wątek romantyczny nie jest akurat potrzebny.
Memories that last a lifetime.
Oh, my God, there's so many of them, man.
It was time.
Psycho.
Gets old very, very fast. Just call a fucking call.
And so here we were, sitting around waiting for him to come in the room.
Nobody wants to pay for you. You are worthless.
And before you know it, he had two others with him. We sat, we fucked all night long.
Dalej, dalej, gdzie on jest?
Go, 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 go.
Never had such a good time.
Hide in the plants.
To chyba nie są krzaki, czy ja źle widzę?
Yeah, yeah. No idea.
See this gun right here? This is
Ale moc.
We have to get past it. Throw a rock there.
Okej.
They no one think so. When you have that gun, you can put it at someone's head and then they will know that you are very serious person.
Naprawdę są tak idiotyczni piraci, że...
Interesting.
All right. Let's go.
<laughs> Słyszeliście? Mm, interesting. Poważnie, z powodu kamienia oni się już odwracają.
Thought it sounded like something.
Teoretycznie powinni być bardziej przyzwyczajeni do jakichś szumów i
It's our way out.
tak dalej. Co tu skacze? To była mysz? Mysz. Jakiś przerośnięty szczur czy coś.
In here.
To idę przecież. Dalej, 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 dalej. Jakieś ciało tam pod spodem? Zawali nam się na głowę. Nie zawaliło się. Tylko ja coś zbyt... Nie mogę być cicho, no muszę gadać, jestem babą przecież. To się zbyt dobrze idzie, wiecie? Dobrze. W sensie, że nikt tam nie przeszkadza.
No, please!
Znowu włos mi wpadło do oka. Okej, checkpoint. Mapa.
Where are we?
I never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two.
Yy, czyli mam i na tą...
Does it say where Riley is?
We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home.
Tą laskę, co była? O, krab, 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 krab. O, krab, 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 krab.
No! Stay with me, Grant! Please, don't die! Hold on, Grant, hold on!
And you come here with your, with your pretty boy face, right?
God, oh God.
Your pretty boy phone, your pretty boy stunner, and I mean, you wanna
No, no, no!
Tego się nie spodziewałam.
fuck with me. You wanna fuck with me.
Grant! Grant!
I like that. No, I respect that. I'm gonna give you thirty seconds. And if this jungle doesn't eat you up alive,
Oni mi właśnie brata zabili. Zabiliście mi brata. Co, mam uciekać?
Get the fuck out of here, you chicken fuck!
O, dalej, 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 dalej. Dobrze, że wszędzie shiftem. Kurde, oni już strzelają do mnie. Dalej, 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 dalej. Uciekaj, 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 uciekaj. Szybko, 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 szybko. Szybko. Co za szuja już do mnie?
Shit!
Pewnie, że shit.
No, no, no! Oh!
O, szwak.
Uh, uh, huh?
Nie, nie widzisz mnie. Nie, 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 nie widzisz mnie. Idziemy dalej, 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 Jason.
I gotta get out of here.
Szybciej. Yy, szybciej. Dalej, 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 biegniesz szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Ja mam po tym przejść.
Come on, climb! Climb!
Dalej, dalej, wspinaj się, wspinaj się. O, zwierzątka.
I have to find Riley and the others.
Tak, tak, wiem. Dalej, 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 dalej. Bambi, chowaj się, Bambi.
We lost him.
O! Jezu, co to było? Spadła, nie znalazłeś mnie. Nie znalazłeś mnie. Nie trzęś się ręce. Dalej, dalej biegniemy, Jason. Szybko, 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 szybko. Krab, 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 rozmi znajdą sukinkoty. I mają... O, cholipcia. Nie, nie znaleźliście mnie, nie znaleźliście mnie, nie, nie znaleźliście mnie, nie, nie, nie. Fuck. Kurde. Śmierć na samym początku to będzie... Czekajcie, nie śmierć. Napisy.
Okej, jak na razie podoba mi się. <laughs> Bardzo mi się podoba. Kompletnie myślałem, że to nie będzie mój typ gry, no bo nie jest, kurczę. Bądźmy szczerzy, jeśli chodzi o F P S, to jestem koszmarna kompletnie. Yy, kto mnie wyłowił? Tam był już ktoś z tatuażem na początku. A, mój brat, czy ten... Kto tam był, kogo zabili, miał tatuaż? A, matko. Dalej, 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 wgrywa się.
Speaks to the warrior. The path leads to the heart of the jungle. Follow the path,
Okej, brzmi to jak królew.
and you will find the answer.
W sensie <laughs> dialog sam. O matko, co to było?
Where am I?
Nie mam pojęcia.
What the hell?
Co ty mi?
Mm. You are awake. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the tatau.
Tatau? Tatuaż? Chyba tak.
It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates? Insanity. You have the right to take my life.
Nie może, dopiero co uciekłam piratom.
But no, I will also take yours.
Okej, <laughs> dobra.
I am Dennis.
Jason.
Bisia.
Mm. Mangao. Lava Lava.
Lapa, lapa. Jaka świeca.
The heron, the shark, and the spider.
Kurde, gość jak...
I know who you are, Jason.
Jak czarownica.
You are.
W sensie ma świecę jak czarownica.
And the tatau will allow for you to reveal your true self.
Fajna muzyka w tle.
Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and four other friends.
Come with me.
Okej.
So you'll help me.
No, you can only help yourself.
No to ma po prostu fabułę. Dobra, nie fabułę, tekst jak królew.
I'm going to free you.
Gdzie idziemy teraz? Czy to jest tej chatki mogę zabrać? Pytanie.
How did I get here?
I found you on the beach. Welcome to Amanaki village. It is something, isn't it, huh? Selamat Tengahari.
Widziałam zdjęcia, że w wersji konsolowej w ogóle nie ma tych, tych światełek.
I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaas Camp Alive!
Z tego powodu ludzie macie imprezę?
Notice, it's a sign that the battle has turned.
No pasieka na uczcie, fajnie.
Our people are in need of good news.
So, these are your people?
The island calls to the strongest. It called to me. The island dwellers, the Rakyat, accepted, and I became a member of their tribe.
Jakiś śmiech.
They are something, aren't they?
Beautiful, most definitely.
No, powiedzmy.
I could have anyone I choose, but my will is set on one woman.
Którą? Powiedz, którą to cię uwolnię, a ty mi uwolnisz moje...
Here, cash for weapons.
No, moich ludzi.
Oh.
You want to save your brother, right?
No.
I've never shot anyone before.
Koleś, nie byłeś w wojsku czasem.
What do they say in America? There's a first time for everything.
Okej, mamy kasę. Tu jest chyba sklep. sześćdziesiąt baksów dostaliśmy, aj!
What would you like to buy?
Ym, wszystko, ale chyba nie mamy kasy. Akurat sześćdziesiątkę. Yep, bierzemy. Okej.
Get those radio towers online. If you don't, I can't get new stock in from the remote villages. And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
Dobrze, będę łączyła jakieś...
Then follow me, my friend.
Y, jakieś...
Here, the power comes from the jungle, from the island.
Jakieś wieże radiowe.
You must learn the terrain, know where to stand at all times. Vaas uses the towers to map the island and to locate his men. Scramblers block access. Our people have no use for devices such as these. But you, you will learn valuable information from them. Yes, the scramblers are at the top. Each tower covers a limited area.
A, czyli muszę się wspiąć na...
Climb them all and you will reveal the entire map.
Tylko się muszę jeszcze wspiąć na... Yy, na górę wieży. No okej, da się zrobić. O, widzicie jak, jak biegnę, albo inaczej, jak się poruszam w właściwym kierunku, yy, to wtedy zmniejsza mi się dystans do celu, który powinnam obrać, czyli do góry mam się raczej wspinać. No chodź, Jason. Mam nadzieję, że dobra, nie możesz zabijać, ale nie masz lęku wysokości.
That must be the radio tower.
Jest. Tam coś u góry jest. Jak tam wejść dalej? A pewnie zaraz... O, nie, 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 nie. Nie zlatuj mi, czekajcie.
Tędy? Powiedzmy. Czy dopiero z tym nie zjechałam? Tak. Muszę iść naokoło. Trzymaj się, Jason, nie zlatuj, chłopcze. Teraz pójdziemy tędy, mam nadzieję. Szybko, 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 szybko biegniemy do wieży. Okej, dobra droga. Mam nadzieję, że zbyt wielu tu nie będzie piratów. Kurczę, powinien to być jakiś pirat? Ktoś tam może siedzieć. Słyszycie coś? Jakieś dźwięki. Oż. Mogę cię zjeść? Nie? Nie mogę go zjeść. Okej, to się wspinamy. I jeszcze trochę do góry. Mm, czekajcie, tu jest drabina. Jak tu ładnie! Pomimo tego, że zmniejszyłam <laughs> rozdzielczość kompletnie. Dobra, nie kompletnie. Trochę zmniejszyłam rozdzielczość, żeby na pewno... Ym, żeby na pewno Fraps nie... Nie przyłączył, go będę nagrywać.
Don't look down.
Kto wejść do góry? Ej, czemu tu nie chcesz wejść, kurczę? A, <laughs> dobra. To jest jakaś skrzynka. Tu jest w ogóle fajne, yy, widzę to, że wszystko się świeci, jak coś się chce zabrać, bo inaczej rzeczy, które mogę zabrać, zaczną się świecić. Jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę do góry, jeszcze, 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 misiu. Jak tu ładnie! Yy, tu też coś zabierzemy. Kasa, przyda się. Yy, to też się świeci, więc to muszę... Co jest to muszę zrobić? O, nie mówcie, że będę musiała coś układać. A nie, sam wszystko zrobisz. Zdolny chłopak. I odkryliśmy teren i... Śniadanie! Kościół jakiś... Piraci mam kościół na wyspie? Dobra, budowlana opuszczony. <laughs> Może być. Ym... Czemu kropka jest na... Okej. Okay. Już wiem, czemu kropka na linii. Teraz jedziemy. Fajnie. Chciałam tak zrobić.
Nice ride, huh?
Jop. Ale pewnie jakbym zrobiła tak normalnie, to by mnie prąd
It's done.
Good.
popieścił. Normalnie, w sensie w życiu.
Show me a map.
Yy, mapa. Pewnie M K? M K.
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops, adventures. The island calls to you. And, like you, Jason, the shopkeepers are from the outside.
Mm.
They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free. A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail, not nature.
Okej.
Here.
Now, if you want to save your friends, you must know the jungle.
Ach, dobra, już przycisk myszy.
Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more. Go. Return to me once you have mastered the jungle.
What does that mean? What am I supposed to do?
No przecież to ma teksty jak w kurwie.
Listen to your instincts.
Dobra, to byłby na dzisiaj początek zupełny. Ym, mam nadzieję, że wam się nowa seria spodoba, bo mi się podoba, ale muszę zobaczyć po prostu jak, jak się nagrał z tą mniejszą rozdziałką. Jeżeli będzie y, ok, to po prostu następnym razem ją zwiększę na jeszcze lepszą. Będzie mi się wtedy lepiej grało wiele. Mam nadzieję, że wam się podobało. Miło, że wejrzeliście i do następnego razu. Pa!